Cześć, cześć, witajcie w już piątym odcinku na tym kanale z serii Minecraft Survival, a trzecim odcinku na tym serwerze. W tym odcinku będziemy walczyli z potworami po nocy, ale zanim do tego dojdzie, trzeba będzie się naszykować, więc zejdziemy do podziemi i pokopiemy potrzebne surowce. Jakoś w poprzednim odcinku robiliśmy tę farmę, to w tym odcinku będzie walka z potworami. I tak będziemy pewnie balansowali. Jeden dzień po prostu tam kopanie i T P, a w następnym po prostu będzie rozbudowa bazy, domu i coś tego typu. Aha, zapomniałem wziąć nawet pochodni. Dużo raczej nie będę tej zwiedzał, coś mi mówi. Dobra, tutaj się da rady jedną zdobyć. Tutaj był poprzednim razem zombie, dobrze pamiętam zombiaka. O, o, oj. Wszak tam już jest żelazo. Ja bym chciał bardzo mieć żelazo. Kto tutaj będę w stanie wejść? Się zlagowały. Teoretycznie mógłbym tam wejść i je po prostu zabić. Ale teoretycznie one mogą mnie zabić pierwsze. A tak sobie to pozbieram w miarę bezpiecznie żelazo. Uff. Tam widzę, że jest ten. Jakby to powiedzieć. Kopalnia. Kopalnia, po prostu kopalnia. I nas nawet szkielet nie jest w stanie trafić. X D, ale go upokorzyliśmy. Dobra. W sumie to może na razie tak włożymy tak. W sumie nie to. To, to i tak. Zresztą muszę. Nie wiem, dlaczego mi się wydaje, że szkielet jest nade mną.
Ech. Dobra, pochodnie. Idziemy w dół. Bo co innego. No patrzcie, drewno i kopalnia. I dużo potworów. To może na razie. I więcej potworów. Dużo więcej potworów. Ok. No to lecimy dalej. Jest! Mamy nić. Już będziemy mieli trzy nici. Ty nic nie widzę nawet. Okej. Jaskiniowy pająk. Cudnie. Otruty. Wow. Dobra, lecimy tam dalej. Zaraz, to jest netherowa skała? Co to, gdzie ja właściwie jestem? Netherrack. Gdzie ja tak właściwie jestem? Ja aż powiem, że się wystraszyłem. Skoro tutaj jest netherrack, to gdzie ja tak właściwie jestem? Przyznam wam szczerze, że zaczynam się bać. Skoro to jest netherrack, to gdzie ja jestem per real? Skoro to jest już netherrack. Ale węgla i tak potrzebuję. Gdzie ja jestem?
Przecież nie można się dokopać do netheru. O. Następna zabawa. Nie, to jest tutaj, to kontynuacja tego, tutaj tych rudy. Ale tak... Na real, to gdzie ja jestem to? No gdzie ja jestem? Run, mate! Enderman. Nie, wychodzimy stąd. Nie, trzeba przyjść z o wiele lepszym sprzętem na dół. O wiele i to o wiele lepszym sprzętem. Tym sprzętem ja tutaj nic nie zrobię. Jak to jest Enderman, to cały set się przyda. O ja cię kręcę. Aż na serio wystraszyłem. Teraz trzeba będzie pozwiedzać inną jaskinię, ale wiem, że tutaj mógłbyś przejść jednak na dół, wiesz? Przydałaby mi się pomoc na dole tam. O. No i możemy zrobić to, co było, to co będzie na tytule odcinka. Pokażę mi następne oferty, człowieku, ty. I tak nie mam na razie nic. O, i teraz skrzynka wygląda inaczej. Ale przyznam, że to było creepy. I to bardzo. W sumie nie wiem, to są które. Te mają dwa do zbroi, te jeden. Wiecie co? Ha, teraz nic nie zrobię, bo nie mam nic w ekwipunku. A teraz... Stojak, stojak na zbroję. A nie wiem, jak się go robiło. Ale netherrack? To mi naprawdę śmierdzi. No i lecimy. Sobie myślałam o drugiej nocy, ale to może być taka dodatkowa noc. Jakieś dodatkowe walki. O ile jakieś potwory się pojawią.
You have killed me? I kill you. Tam był jeździec? Idziemy na jeźdźca. Jak miło z ich strony, że postanowili sami się zabijać. H C T N T, ej! Hm. A co chciałem, mam, więc w sumie... Tepnął się. Tylko gdzie? Więcej potworów. Co? Zrobimy sobie następną noc, jak mówiłem, w tej nocy nie, tylko dopiero w następnej. Zrobimy sobie łuki, dzień tyle. O nie! Skąd to? To skąd? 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 Skąd tu tyle zombie? A. No i nas zabili. <laughs> To idziemy spać. Ale dużo ich tam było. W... Skąd ich tu aż tyle? Ja się pytam.
A, gdzie mój miecz? Where is my sword? Ej, no nie, nie gadajcie, że mi miecz akurat zniknęli. Nie, dobra, jest miecz. Hm. Amen. A się pytam tylko, skąd tu tyle zombie się wzięło? To było z piętnaście zombie co najmniej. Najgorsze jest to, że zginęliśmy. Ale skąd tu tyle zombie się tu wzięło do zombie zombele? Skąd tu tyle zombie? Ja się będę pytał cały czas. No skąd tu tyle zombie się wzięło? To była cała banda zombie. Banda to za małe określenie na ilość, ile tutaj ich było. Oj, dobra, będzie na... Chcę mieć kurczaczkę, dobra. Tylko skąd to tyle zombie się wzięło? Bo, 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 bo raczej nienaturalnie. Bo to jest naprawdę tyle zombie tu było, że ja nie mam pojęcia, skąd oni się tutaj w takich, w takich aż ilościach wzięli. Bo rozumiem, żeby się tutaj znaleźć, bo to normalne, ale w takich ilościach. Hmm, dlaczego on się zwolnił? Dobrze, całą resztę użyłem tutaj przedmiotów. Uff, dobra, na razie weźmy kilof i siekierę. No. I jest pasterz. Skąd tu się ich tyle wzięło? Ja nie mam bladego pojęcia, ale naprawdę jestem bardzo ciekawy. Tutaj naprawdę była ich cała masa, jak mogli się dobrze zobaczyć. Trzeba będzie się zdecydowanie lepiej naszykować na tę noc. Zdecydowanie.
Oj, zdecydowanie lepiej na ten trzeba będzie się naszykować. Hmm. No, właśnie tak mi się wydawało, że tutaj powinno coś na mnie czekać. No, nowe. No i teraz to będzie. Teraz to ich zapraszam. Łuk jeszcze. No i luk nic tam jeszcze można, a nic nie mogę. No, to teraz to ja zapraszam, panie potwory. Teraz to zapraszam. Jak mam full chestplate'a, to możemy brać. Możemy się bawić tutaj, potworki wyjedne. Nie wiem, powiedzieć, co z tym mam zrobić tutaj. Szczerze, bo tutaj jest tyle takich przedmiotów, które mi się na razie nie przydadzą. Chciałem na to. Możemy zrobić tak. Um, tak i tu. Puf, puf. Na razie tutaj damy tutaj chlebek. Powiem tyle. To nie będzie łatwe. Sami widzieliście, ile tej było zombie pod samą wioską. E. Strzały. Zdecydowanie mi się przydadzą. Ja nie mam ich jakieś dużo, ale wiecie, sześć strzał zawsze lepsze to niż zero. Ech, nie zrobiłem tutaj za dużo materiałów na strzały. To się tutaj raczej nie uda znaleźć. To jest glina. I tutaj jest przecież dużo tego węgla. X będzie to handlu za emeraldy, a później coś u niego kupi ponownie, by mieć po prostu dalsze przedmioty. Może akurat będzie piętnaście. Nie, jest trzynaście. <laughs> Pechowa liczba. Szukam w sumie drugiej jaskini, bo w tej zdecydowanie nie mam na razie co szukać. W sumie chociaż mam pełnego chestplate'a, ale no jednak Enderman to inny kaliber. Jednak Enderman, a to całkowicie inny kaliber na powierzchni, a po prostu taki w jaskini. To całkowicie inne, dwa inne kalibry. O właśnie, wiedziałem, że tutaj coś jeszcze będzie. O! Weźmiemy kilka i później to przerobimy szybko na strzały. Kilka będzie zapolować, znaczy <laughs> zapolować na drzewa. Ściąć trochę drzew. Zdecydowanie. Może dwanaście wystarczy. Mm, piór mam chyba mało.
No. Ja sobie tutaj jeszcze pochodzę, bo wiem, że tutaj będzie jeszcze tego więcej. No. Widzicie, jak tutaj tego dużo. Tam może być wioska, ale nie sądzę, bo ja chyba nawet tamtędy przechodziłem. Sobie będę musiał zobaczyć, czy tam nie chodziłem. Nawet jeżeli chodziłem, to i tak tam luknę. No już są na dwa trade'y. No jakoś dużo mi nie podniosą poziomu, ale bardziej chodzi o emeraldy. Później dam mu za te buty. I bym se w sumie... Bo co innego, bo ten gong zdecydowanie za drogą wycenił. trzydzieści ileś. Zdecydowanie za drogo. Ja tyle nie mam i tyle raczej mieć nie będę, bo wcześniej komuś się sprzedam. No widzę, że tutaj jest tego sporo. Tu już mamy na trzy handle z tym villagerem. No. O, już tam widzę następne. O, to mogło mi się przydać do atramentu. I do napisania książki. Wiem, że dzisiaj odcinki wychodzą wyjątkowo późno, ale no wcześniej po prostu miałem bardzo dużo zadań do zrobienia, dlatego się wychodzą tak późno. Ale najpewniej na feriach one będą wychodziły po dwa odcinki z każdej serii dziennie, rano i wieczorem. I może dojść również dodatkowa seria z The Forestu. Ale to może dojść, niekoniecznie dojdzie. Zobaczę się jeszcze. No mówię wam, tyle jest tyle tego. Już na pięć handlów mi zdecydowanie stać. No nie, brakuje mi jednego węgla. Jednak. No. Teraz mam już pięć emeraldów. I wiem, że w komentarzach podał mi film do tego, jak właśnie wstawić ten dzwoneczek ze subskrypcją, ale no ja nie chcę być taki typu kanał po prostu, że po prostu będzie się tutaj cały czas wam coś wyświetlało na ekranie, tylko wolałbym po prostu, żeby tutaj były po prostu same gry. Intra nie planuję robić, żeby po prostu mieliście tutaj same gry. Tylko gry po prostu mogliście widzieć na ekranie. I tam może w przyszłości przed po prostu grą po prostu jakieś krótkie reklamy. Ale to nawet nie jestem pewien. Nawet nie wiem, ile ten odcinek już trwa, ale plus minus dwadzieścia minut będzie. No bo tam jeden dzień, część nocy, teraz dzień. No to w sumie po tej nocy będziemy kończyli ten odcinek. Jak zrobimy to, co planuję dać na tytuł. O, jak tutaj dużo tego węgla. A mi się wydaje, żebyśmy tak przekopali tę całą, tę całą właśnie te kamienne całe, ten górę, to by wyszło tego węgla i to bardzo dużo. I żelaza również trochę. Najpewniej. O. O, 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 o. A co tam mamy? O, pięknie to postawiłem. Co to jest jakaś tajemna jaskinia?
To jest ta jaskinia wewnątrz tej góry. Dobra, ale patrzcie. Już mi się kilof rozlatuje. I się rozleciał. Chyba kupiłem od płatnerza kilka kilofów. Ale nie pamiętam. W sumie dwa ton... Nie! Nie będzie mi stać na kilof żelazny. Chyba że ja se kupię. O jacie. Za wcześnie jest ta noc. Za wcześnie jest ta noc. I to zdecydowanie. Ech. Zdecydowanie za wcześnie jest ta noc. Ja, ja strajkuję przeciwko tak wczesnej nocy. Ja przecież dziesięć minut. Już minęło dziesięć minut. O, widzę, że trzy golemy są. Widzę, że trochę roboty zdejmą mi golemy. Na górze. Nie trzeba będzie się bać o villagerów. No nie mam zamiaru wypuszczać z mojego domu, bo jeszcze zginą marną śmiercią. Ja wchodzę. No właśnie. Oni tutaj śpią. Przynajmniej są sobie bezpieczni. Dobra, tego budzimy i się handlujemy. osiem i w sumie buty zdecydowanie więcej mi dadzą. Wiem, że te buty nie potrzebuję, ale ja już chcę mieć go po prostu na nowym poziomie. O to po prostu chodzi. No pokaż swój poziom! Nareszcie coś rozsądnego. Tarcza za jeden emerald. I to mi się... Eee, to również zaczyna być rozsądne. I to mi się podoba. To mi się po prostu zaczyna podobać już. No, mam dwa, mam dwa. Powiedzcie, że mam dwa. Powiedzcie, że mam trzy. Jest, mam pięć, czyli będzie na kilof. Ale w sumie mam jeden kilof, więc nie jest aż tak źle. Dobra, to tu. No tutaj dajemy tego tak z tyle. Ale jednak tak to zmieni. O! Wyrzuciłem kolejność. Dobra, wy idźcie spać, a my robimy to, co miało być w tym odcinku. I będzie po prostu na tytule. Albo walka nocna, albo ta duża horda, która była wcześniej. Ua! Nie! Nie! Głupi szkielet! Głupi! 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 Nie! I weszli mi do środka! Nie! Nie oświetliłem tej farmy i mam za swoje. A! Zwierzęta mi pozdychały tylko.
A. Dobra, gdzie on jest? Lepszy snajper. No ale mi rozwalili całe te. A! Gdzie był ten drugi? A. Jednak to nie będzie tytuł potem, tylko inny trzeba będzie dać. Ale mnie po raz drugi rozwalili. A, no patrzcie, co się stało. Cała farma wysadzona. Tego już za wiele! Buchaj. Wysadź mnie. Aaa! Nie, nie! Do dziury, do dziury, do dziury. O, <laughs> jak mi wszystko wysadzili. Wy to widzicie? Co tutaj te creepery zrobiły? W sumie żelazo. Mało warte. A. Powinienem mieć po swój secik. A, jakie straty ogromne. A. No patrzcie. Co te creepery robią, to się nie da tego opisać normalnie. Ja teraz to sobie połatam. Liczę na to, że tutaj żadnego więcej nie będzie. Nie no, trzeba na następną walkę, no to trzeba będzie się lepiej naszykować. To może będzie w następnym odcinku. Potem odcinek miał być jednak po prostu walczymy w nocy z po prostu potworami, ale no. Jak sami widzicie, po prostu nie wychodzi mi to w ogóle. Po prostu w ogóle. Jak sami dobrze widzicie. Nici z tego wyszły. Tylko nas najpierw zombie, później creepery po prostu wysadziły. A. Za dużo tylko tutaj wszystkiego było. No jeszcze... No jeszcze mnie nie pająk zabije, to będzie po prostu cudo.
Aaaa. Nawet nie sprawdziłem, czy wszystko mam z powrotem. No wszystko w sumie jest. Ale strata wielka. Są straty na kilka godzin jeszcze. To, że mi tutaj cały ten płot wysadzili. No patrzcie, cały tutaj ten płot został wysadzony, trzeba będzie naprawiać ziemią. O. Ach. No, po prostu przegraliśmy tę walkę. Po prostu ją przegraliśmy. Nie udało nam się odeprzeć ataku zombie. A później creepery. Rów. O, pozostało w sumie niewiele, znaczy się pozostało tych niezałatanych dziur. Jest jakiś w ogóle zwierzę w tej klatce? Jedna krowa. Jedna... Myślałam, że już tutaj coś jest. Jedna krowa się tylko ostała. Przynajmniej niech te tam kury tam wejdą tam szybko do klatki. Jeszcze te kury tej zwabie przyszły. Trzeba zrobić jakieś wejście, bo nawet tu nie wejdą. A, no, po prostu nas wysadzili. Jakby to ładnie powiedzieć. No, to są mała... Uff. To jest to dziecko, które my tu mieliśmy. Znaczy się ono się ostało. Uff. Całe szczęście, że dziecko przeżyło. To było w tyle w tym odcinku. Elo.